Twoja ostatnia walka, Marcin Najman, no pokonałeś legendę.
No nie ma, nie ma co ukrywać.
Żarto, żartobliwie to mówię oczywiście, ale, ale wiadomo, że Marcin Najman często otwierał dużym nazwiskom jakby kariery, prawda?
No, no dokładnie, no. Cygan Kostecki walczył z Najmanem, Mariusz Wach walczył z Najmanem, Mariusz Pudzianowski walczył z Najmanem i Złotówa też walczył z Najmanem.
Czujesz się wyróżniony tą, tą szansą?
I wszyscy go pokonali. Wszyscy go pokonali.
<laughs> Czujesz się wyróżniony tą, tą, że dostałeś taką szansę i że mogłeś go właśnie pokonać?
No jak najbardziej. No dla mnie to, to była naprawdę bardzo duża szansa. E, niesamowita przygoda. Też zdawałem sobie sprawę ze swojego miejsca w szeregu, że tak powiem, że, że ja tam tak naprawdę to jestem tylko rywalem Marcina Najmana.
Mhm.
Po tej walce to wszyscy pisali o porażce Marcina Najmana, a nie o zwycięstwie, zwycięstwie, zwycięstwie
Tak, tak, ale twoje nazwisko poznali.
Ale po, dokładnie, dałem się poznać z dobrej strony i teraz nie ukrywam, pomogło to wzbudzić zainteresowanie włodarzy właśnie tych nowych organizacji, które powstają i myślę, że niedługo będę miał okazję także pokazać się na kolejnych galach.
Mhm. Marcin Najman wybrał ciebie na tą pożegnalną walkę, bo myślisz, że nie, nie docenił cię?
Myślę, że to był główny powód. Takim kolejnym było po prostu to, że my się wcześniej znaliśmy.
Mhm.
Rok wcześniej no po prostu zaprosiłem go na wywiad do, do mojej taksówki.
Mhm.
Nagraliśmy bardzo fajną rozmowę, potem poszliśmy sobie na obiad, tak. No i utrzymywaliśmy taki korespondencyjny kontakt przez, przez ten, ten okres czasu. No i kiedy usłyszałem, że po swojej ostatniej walce Marcin chce stoczyć jeszcze jeden pożegnalny pojedynek, po prostu do niego zadzwoniłem i złożyłem taką propozycję, że ja bardzo chętnie bym z nim zawalczył.
Mhm.
No, myślę, że on właśnie wtedy, jeszcze rok temu, znał mnie, poznał mnie wtedy jako takiego jeszcze troszeczkę otyłego taksówkarza, co tam dopiero co wygrał z bonusem, on też wygrał z bonusem, to myślę, no to przeciwnik na przeciwnik do, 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 do pokonania, tak, na swojej ostatniej walce będzie mógł się cieszyć, wystrzelić konfetti, tak.
Mhm. Mhm.
No poszło, poszło to troszeczkę, myślę, inaczej niż wtedy sobie wyobrażał, ale myślę, że i tak wyszło nie najgorzej.
Nie no, wyszło bardzo fajnie. Marcin zawsze próbuje jakby przestraszyć swoich rywali, prawda? Zrobić na nich wrażenie w tej pierwszej rundzie i wtedy, kiedy oni się pogubią, no to, to jest szansa na tutaj na zwycięstwo. Ty, ty nie wpadłeś tutaj w żaden... Wiedziałeś, jaki masz plan, jaką masz taktykę i ją konsekwentnie realizowałeś i druga runda i finito.
No, no dokładnie, no, tak jak powiedziałeś, taki był plan, więc nawet e, <laughs> potem troszeczkę mnie śmieszyły te, te, te wypowiedzi, że on e, pierwszą rundę wygrał dziesięć osiem, tak, że to była taka niesamowita dominacja i tak dalej. E, może i wygrał, ale no, liczy się końcowy wynik. Tak? Ja miałem na tę walkę swój plan, takie było założenie, dać mu się powystrzelać, niech, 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 niech nawet wyprowadzi ciosy mocne na gardę.
Mhm. Mhm.
No, nie bałem się ich, trenowałem odpowiednio. Uważać na, na, na jakieś głupie obalenie, bo była pomiędzy nami spora różnica wagi i, i to mogło być dla mnie niebezpieczne.
Mhm.
No a kiedy zobaczę, że on już coraz ciężej oddycha, a było to właśnie tak już na początku drugiej rundy, no to będzie to mój moment, żeby troszeczkę wywrzeć mocniejszą presję. No, tak sobie to wymyśliłem i dokładnie tak to zrealizowałem.
Mhm. Brawo za to. A dodajmy, że gaże za ostatni występ z Marcinem Najmanem oddałeś właśnie na cele charytatywne. No i też piękny gest, że odwiedziliście razem Marka Piotrowskiego. Naprawdę fajnie, fajna, fajna sprawa i wielkie gratulacje za to dla ciebie i dla Marcina.
E, dokładnie, no dla mnie to było bardzo duże takie także przeżycie osobiste, poznać osobiście legendę sportu walki pana Marka Piotrowskiego. E, no dało mi to też dużo do myślenia, jak, jak ważne w życiu jest zdrowie, że no można być właśnie niesamowitym sportowcem, mistrzem świata, ale jeżeli nie ma się tego zdrowia, to potem bardzo ciężko się jest nawet jest tym cieszyć, tak?
Mhm. Mhm.
Patrzałem na, na Marka, jak pokazywał nam ten swój e, przepiękny album i nie mógł wykrztusić e, z siebie e, słowa, żeby opowiedzieć o tych sukcesach z wycinków tych gazet, tak?
Mhm.
I to było smutne, piękne, dające do myślenia, no niesamowite przeżycie, dlatego cieszę się, że ja razem z Marcinem dołożyliśmy taką małą cegiełkę do tego, żeby mu pomóc, ale także przede wszystkim nagłosiliśmy, nagłośniliśmy akcję, bo myślę, że także jeszcze nie każdy zna Marka Piotrowskiego, szczególnie z tego młodszego pokolenia, gdy na przykład obserwowali Marcina Najmana w Fame M M A.
Mhm. No, tak. Mhm.
To był taki główny cel, tak? Nie przekazać ileś tam tysięcy złotych z naszych gaży, ale właśnie nagłośnić temat, bo jeżeli każdy potem dorzuci nawet tą symboliczną złotówę do, do, do zbiórki na, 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 na pana Marka, to dadzą od siebie dużo więcej niż, niż to my przekazaliśmy.
Mhm.
Dlatego chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim, którzy się zaangażowali w tę akcję oraz Fundacji Silny Oddech, Centrum Medycznemu M M L, która koordynowała i pomagała nam w tej, w tej akcji.
Postać legendarna, warto, żeby każdy ją poznał, także sprawdźcie, kim był Marek Piotrowski, koniecznie. Słuchaj, miałeś też walkę wcześniej.